Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, 11 kwietnia 2024 roku. Słońce wzeszło o 5:56, a zajdzie o 19:35. Imieniny obchodzą Gemma, Leon i Filip. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień osób z chorobą Parkinsona. Motto na dziś: to, czego nie rozumiemy, nigdy nam się nie podoba. Karol de Knot, 288. wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. Często w moich rozmowach z ludźmi, w moich rozmowach z coachi, czy z ludźmi spotkanymi na kursach, szkoleniach, na różnych aktywnościach, w których biorę udział, wielu stwierdza, że boi się swojej przyszłości. Boi się tego, co będzie za 2, 5, 10, 15, 20 czy 50 lat. Mają wielką obawę, jak będzie wyglądała ich przyszłość i co wtedy się wydarzy, w jaką czarną stronę zaprowadzi ich życie. No bo obawa dotyczy tylko tego złego, co się w życiu naszym może wydarzyć. I ja zawsze zadaję pytanie, dlaczego masz obawę? Dlaczego obawiasz się tego, co nastąpi? Dlaczego zamiast szukać rozwiązania, jak zabezpieczyć swoją przyszłość, co zrobić, żeby była szczęśliwa, zdrowa, fajna, przynajmniej na twoje możliwości, na te, które masz teraz, tutaj, na zasób wiedzy, na zasób twojego postrzegania i wszystko to, co możesz zrobić, aby wykreować tęże przyszłość. Oczywiście z tą kreacją to taka trochę metafora. I wszyscy mówią, że oni się bardzo z całej siły wolą pozytywnie zaskoczyć niż rozczarować. Dlatego wolą się obawiać swojej przyszłości niż budować tęże, niż zdążać do tego, aby ich przyszłość była naprawdę fajna i taka, jaką chcieliby, aby ona właśnie była. Zawsze zadaję pytanie, dlaczego tak robisz? Dlaczego dajesz swoją całą uwagę dalekiej przyszłości i to tę negatywną, czyli tę, która nie jest rezonująca z tobą, bo my jako ludzie nie przyszliśmy po to, żeby żyć w obawie, co się wydarzy za ileś tam czasu, za jakiś czas. Jesteśmy stworzeni po to, żeby budować nasze życie najpiękniej, jak potrafimy i korzystać z tego, czyli dawać całą swoją uwagę dobrym wydarzeniom, nie umartwiać się, bo same martwienie się o przyszłość, no już samo wiesz, skąd pochodzi to słowo martwienie, umartwianie, bycie martwym. Przecież to nie ma najmniejszego sensu. I wiele osób mówi mi, no ale ja nie wiem, co się wydarzy. Być może będą jakieś choroby, być może będą jakieś bankructwa, zdarzenia i tym podobne rzeczy.
I ja zawsze wtedy przytaczam słowa pewnego kozaka, kozaka z Kościoła katolickiego, a uwierz, do Kościoła katolickiego akurat mi nie po drodze, ale miałem okazję poznać tego jegomościa i spędzić z nim wiele czasu i rozmawiać na wiele tematów. To słowa księdza Jana Kaczorowskiego, który mawiał: nie bójcie się, życie jest nieprzewidywalne. Za chwilę może zdarzyć się coś, co całkowicie rozwiąże wasze problemy. Rozumiesz? Jakkolwiek byś tego nie zinterpretował albo nie zinterpretowała, coś może się pojawić w twoim życiu, gdzie znikną wszystkie twoje problemy. I nie myśl od razu o ostatecznych rozgrywkach ze wszechświatem, Bogiem, losem, twoim życiem i wszystkim. Może pojawić się coś, co może spowodować, że twoje życie naprawdę będzie cudowne. Ale zamiast dawać uwagę tym niskoenergetycznym, czarnym myślom, obawę o swoją przyszłość, zacznij ją do cholery budować. Zacznij zabezpieczać, zacznij nabywać wiedzy, nabywać umiejętności, żeby móc budować swoją przyszłość. Na tyle, na ile pozwala ci czas i bycie tu i teraz. Zabezpieczenia finansowego, dbania o swoje zdrowie, żeby mieć przynajmniej zabezpieczony ileś procent tego, że pewne rzeczy, które się mogą wydarzyć w twoim życiu, nie wydarzą się z prostego powodu, no bo jeśli będziesz dbała o swoje ciało albo dbał o swoje ciało, o ćwiczenia fizyczne, o motorykę, o umysł, o te wszystkie rzeczy ludzkie, namacalne, albo te, które tworzą twoją jaźń, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że odsuniesz pewne rzeczy od siebie, czyli przypadłości chorobowe, czyli jakieś niedomagania fizyczne, które pojawiają się tylko dlatego, że ludzie nie dbają o swoją białkową powłokę. Jeśli obawiasz się przyszłości od strony materialnej, zacznij nabywać wiedzy, umiejętności, żeby móc gromadzić aktywa, które będą służyły ci do tego, aby być bezpiecznym w tejże przyszłości. A tak naprawdę powtórzę po raz wtóry, nie bój się przyszłości, życie jest nieprzewidywalne. Za chwilę może zdarzyć się coś, co rozwiąże wszystkie twoje problemy. Zinterpretuj jak chcesz słowa księdza Jana Kaczorowskiego, naprawdę, ale zdaj sobie sprawę, i tego było powtarzane to miliard razy na kanale Mediteusz, że energia podąża za uwagą. I jeżeli teraz masz lat 10, 10 i obawiasz się o to, jak będzie wyglądało twoje życie, kiedy będziesz miała 10 albo miał 10 lat, i dajesz całą uwagę, że może się zdarzyć coś złego w tejże przyszłości, I cały czas zamiast szukać rozwiązania, zamiast zabezpieczać, zamiast nabywać umiejętności, zamiast dbać o ciało, kierujesz całą swoją uwagę tam, istnieje ogromne, ale to przeogromne prawdopodobieństwo, że coś złego tam niedobrego dla ciebie odpali. Więc życie w umartwianiu nie ma najmniejszego sensu. Nie ma sensu też przesadne dawanie swojej uwagi jakimś sytuacjom, które są odległe. No bo tak jak mówił Kaczorowski, nie będę tego powtarzał po raz wtóry, koń może nauczyć się latać. W perspektywie miesiąca, roku, 5 lat, dekady może zdarzyć się naprawdę wszystko. Znasz przypowieść o wieśniaku i cesarzu. Wieśniak, który zaproponował cesarzowi, że nauczy konia latać i wszyscy byli zdziwieni, jak to zrobisz. I on powiedział prostą rzecz. Cesarz może umrzeć w rok, koń może nauczyć się latać, albo koń zdechnie. I tutaj jest naprawdę przesłanie dla wszystkich tych, którzy mają obawę co do swojej przyszłości. Kierowanie energii tam gdzieś daleko nie ma najmniejszego sensu, tej negatywnej i poszukiwania czego, co tam się może wydarzyć. Zdaj sobie sprawę, że jesteś tu i teraz, mając 10 lat albo naście i słuchasz tego codziennika, to zdaj sobie sprawę, że im szybciej zaczniesz zabezpieczać swoją przyszłość pod względem dbania o ciało, zabezpieczania aktywów, układania tego wszystkiego, żeby kiedyś w dalekiej przyszłości żyć bezpiecznie, być może, bo to też nie jest do końca pewne, no bo jak mawiał ksiądz Kaczorowski, ale to wiesz, może wydarzyć się wszystko. Może wydarzyć się wszystko dobre i wszystko złe. My tego nie wiemy. Mało tego, nikt z nas nie wie, ile nam ofiarowano, ile nam zostało czasu na niebieskiej kulce. A często palimy ten czas i ja to powtarzam we wszystkich prawie codziennikach, żebyście nie palili czasu, żebyś nie palił, nie paliła czasu na pierdoły pod tytułem martwienie się, na pierdoły pod tytułem wkładanie sobie do głowy wolę się miło zaskoczyć niż rozczarować. To jest takie pieprzenie w bambus, że to po prostu nieraz coś się dzieje. Zdaj sobie sprawę, że zamiast rozmyślać, kminić te wszystkie czarne wizje, te zaskoczenia pozytywne, te rozczarowania negatywne, daj spokój, szukaj rozwiązania. Co zrobić, żeby kiedyś mieć zdrowie, pieniądze, świadomość i wszystko to, o co możesz zadbać tu i teraz, co zaprocentuje za 10, 15, 20 albo 50 lat. Rób to teraz, sukcesywnie. Urywaj się ze słabych związków, ze słabych prac. Staraj się zarabiać więcej, monetyzować. Rozwijaj się, edukuj się, czytaj, pisz, medytuj, oddychaj, działaj. To są rzeczy elementarne, które mogą zbudować twoją przyszłość. Ale także powtarzam, nikt z nas nie wie, co w przyszłości będzie. Nikt. Nie ma takich czarów, nie ma takich tarotów, nie ma takich kul, nie ma takich rzeczy, które są w stanie jednoznacznie odpowiedzieć nam, jak będzie wyglądała moja, twoja, twoja i twoja przyszłość. Ale jedyne, co możemy zrobić, to uruchomić dupochron w postaci umiejętności, skillów, patentów, gotówki, kasy, zabezpieczenia i dziesiątków innych rzeczy, które przynajmniej dadzą nam podstawę na to, że nasze życie w przyszłości będzie na jakimś tam poziomie, z jakimiś tam umiejętnościami, które będziemy mogli wykorzystać, ze sprawnością fizyczną, ze sprawnością umysłową. I to też nie jest stuprocentowa pewność, no bo jak wiesz, ale to już czytałem niejednokrotnie w tym podcaście. Namawiam was do tego, ciebie i ciebie i ciebie, każdego z osobna, żebyście dzisiaj zdali sobie sprawę, że kierunkowanie energii w złą stronę, czyli obawy o przyszłość, że coś się nie uda, nie wyjdzie, nie pyknie, nie chcę, nie mogę, nie będę, okradną, znasz to. Nie mają najmniejszego sensu. Sens ma działanie twoje, poszukiwanie rozwiązania, budowanie dupochronu i budowanie wszystkiego tego, co może służyć twojemu dobrostanowi. Tak samo teraz, jak i za 5, 10, 15 lat. A zdaj sobie sprawę, że ludzkie życie nie jest przewidywalne. My wiele rzeczy robimy w tak zwany kosmos, w tak zwaną próżnię. Znasz tych wszystkich, którzy rozpoczęli budowę pięknych domów i gdzieś ich zmiotło z niebieskiej kulki. Tych wszystkich, którzy zgromadzili ogromne fortuny i się okazało, że sorry, meta. Tych wszystkich, którzy rozpoczęli jakieś dzieło i stało się tak, jak się stało. Tych wszystkich, którzy przewartościowali też po drodze, bo zdali sobie sprawę, że pewne rzeczy, którymi się zajmowali, nie mają sensu i że nie tutaj leży ich dobrostan i szczęście. Szukaj rozwiązań, buduj dupochron, rób wszystko to, co może zapewnić ci w przyszłości, która nastąpi, dobre i spełnione życie. Ale cały czas miej za uszami słowa księdza Kaczorowskiego, które zinterpretujesz, jak tylko ci się żywnie podoba. Nie bój się, życie jest nieprzewidywalne. Za chwilę zdarzyć się może coś, co całkowicie rozwiąże twoje problemy. I w tych słowach absolutnie nie chodzi o ostateczne rozwiązania, o zejścia z kulki, o kataklizmy, o wojny, o takie rzeczy. Chodzi też o te pozytywne zdarzenia. Może zdarzyć się ich miliardy, naprawdę. Wszystko zależy od tego, co i jak, gdzie i po co kierujesz swoją energię. Ale podstawową zasadą, nie no, zasada to źle, ale podstawową powinnością każdego człowieka jest budowanie swojej przyszłości. Budowanie w oparciu o swoje przekonania, o swoje zasoby, o to, żeby kiedyś nie żałować tego, czego nie zrobiłaś teraz albo nie zrobiłeś i żeby nie żyć kiedyś za lat 10, 10 w złym stanie, tylko dlatego, że ktoś spalił czas, który był mu dany za młodu, kiedy mógł coś zrobić. Za młodu, czy tam za jakiś w innych średnich wiekach, na przykład w średnim wieku, że mógł zbuforować coś, czegoś się nauczyć, coś zrobić, coś posiąść i nabyć jakieś umiejętności, żeby one potem działały dla dobrostanu albo dbać o swoje ciało. To naprawdę bardzo ważne. Wszystkie rzeczy, które są nam dane na niebieskiej kulce, są ograniczone zasobem czasu, naszego zdrowia, naszej świadomości i postrzegania. I to nie znaczy, że nie róbmy czegoś, nie zbierajmy zasobów, nie edukujmy się, nie gromadźmy tego wszystkiego, nie poznawajmy świata, bo i tak umrzemy. Takie myślenie do niczego nie prowadzi. Mało tego, nieprzewidywalność życia nie zwalnia cię z tego, że za 5, 10, 15, 20, 30 czy 50 lat będziesz na tej kulce prawdopodobnie. Będziesz działała, będziesz działał, będziesz myślał, myślała, będziesz miała wnuki, dzieci, czy tam partnera, partnerkę albo szereg innych obowiązków. I wtedy łatwiej będzie, jeżeli teraz zaczniesz myśleć o tym, co zrobić, żeby kiedyś, niż to, żeby dawać całą swoją uwagę temu, że masz obawę, że będzie tak, śmak, pierdak albo w zylion innych sposobów. Buduj dupochron. Korzystaj z tego, że jesteś na tej planecie, masz czas, masz przestrzeń, masz wolę decydowania o sobie, zdolność do gromadzenia wiedzy, nauki, skilli, patentów, monetyzacji, wszystkiego tego, co kiedyś może ci zabezpieczyć przyszłość. I przede wszystkim dbaj o białko, bo to naprawdę bardzo ważne. Bez sensoryki, bez tego worka, który nas nosi, wszystko można sobie wsadzić w buty, będziemy wtedy wyżsi. Namawiam do tego, aby budować swoją przyszłość, ale budować ją świadomie, a nie dawać całą energię, że masz obawę, że wyjdzie i ty się wolisz pozytywnie zaskoczyć, jak być może znajdziesz ropę na działce albo wygrasz 10 miliardów euro w totolotka. Kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz dziękuję, wiecie za co i dlaczego jesteście najlepsi na świecie. Jutro Michał Rudaś w Centrum Sterowania Wszechświatem. Człowiek, który na mnie zrobił bardzo duże wrażenie, bo oprócz psychologii, oprócz coachingu, wiecie, że zajmuje się muzyką i zajmuje się zawodowo wręcz. Więc to jest coś, co mnie zmiażdżyło, w dobrym tego słowa znaczeniu oczywiście, nie dorabiajcie teorii. Michał Rudaś, 18:30 w piątek z CSW. Startujemy z live'em na żywo. Prawdopodobnie będą telefony do Michała. Jeżeli nie będzie, to nie będzie. Nie wiem tego. Dowiem się dziś, bo dziś również będę w CSW. Umówiony jestem z Ratyńską i Ratyńskim, bo będziemy nagrywać niespodziankę. Tymczasem kłaniam się nisko. Ach, jeszcze jedna, przepraszam, rzecz.
mediteusz@gmail.com. Czekam na wasze historie. Do 300. odcinka podcastu Codziennik Motywacyjny. Teże historie zostaną nagrodzone. Wszystkie te, które zostaną umieszczone w codzienniku. Historie należy przysłać na papierze, znaczy w mailu, który ja wydrukuję, albo w postaci filmu, albo nagranie audio. Mam marzenie z okazji 300. odcinka Codziennika Motywacyjnego, żeby wszyscy ci, którzy słuchają i którzy jeszcze są na początku drogi, skumali, że zmiana jest możliwa na wielu etapach, że pomaga wyjść z deficytów, z czarnej dupy, z naprawdę wielkich ludzkich dramatów. Wystarczy tylko, no właśnie, co zrobiliście? mediteusz@gmail.com. Wymyśliliśmy, że te wszystkie historie zostaną potem spisane, wszystkie bez wyjątku, i opublikowane w książce. A ta książka będzie, można będzie ją kupić, dostać, otrzymać, ściągnąć. Będzie. Tylko po to, żeby inni ludzie, będąc w deficytach, będąc dojechanymi przez życie, mogli wziąć audiobooka, książkę, podcast, cokolwiek i zdać sobie sprawę, że przed nimi było dziesiątki, setki, tysiące takich kozaków, którzy byli w identycznej sytuacji, ale podjęli wyzwanie i wyszli. Trzymajcie się ciepło i poręczy, co złego to nie ja. Słyszymy się jutro o 6 rano. Pa! Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.